Bardzo dziękuję, bardzo Państwu dziękuję za udział w tej dzisiejszej uroczystości. Jesteśmy szczęśliwi, że możemy ten specjalny dzień dla całego świata ONZ, ale myślę, że dla wszystkich partnerów, właściwie dla każdego człowieka świętować razem. Chciałabym nawiązać do przemówienia noblowskiego Olgi Tokarczuk, która powiedziała: staliśmy się niebezpieczni dla świata, w którym razem z innymi gatunkami powinniśmy tworzyć wspólnotę. Nasze wyzwania są globalne i wymagają szerokiej współpracy oraz zrozumienia. Nie możemy działać sami. Musimy nauczyć się widzieć siebie nie tylko jako jednostki, ale jako część szerszego, globalnego ekosystemu. To te słowa, to odniesienie do naszego wpływu na środowisko i naturę podkreśla potrzebę harmonii i współodpowiedzialności za planetę, którą dzielimy z innymi formami życia. To wezwanie do zmiany perspektywy i działania na rzecz przyszłości naszej planety. Panel dyskusyjny otwierający naszą dzisiejszą konferencję dotyczyć będzie tematu kapitału naturalnego. Czy i w jaki sposób powinniśmy uwzględniać go w rachunku ekonomicznym? Na początku 2021 roku brytyjski Skarb Państwa opublikował raport profesora ekonomii Sir Partha Dasgupty, którego tytuł brzmi Ekonomia bioróżnorodności, a w którym podkreśla, że ludzka cywilizacja nie może rozwijać się w opozycji do przyrody. Natomiast profesor Johan Rockström wskazał w 2023 roku, że przekroczyliśmy już 6 z 9 granic planetarnych. Jedną z nich jest integralność biosfery. Pozostałe to zmiany w ekosystemach lądowych, zmiany w zasobach wody słodkiej, cykle biogeochemiczne, obecność nowych substancji w środowisku oraz oczywiście klimat. Przekroczenie tych granic zaburza funkcjonowanie systemu ziemskiego. Sprawia, że zbliżamy się do barier, których przekroczyć nie powinniśmy, aby nasza cywilizacja mogła dalej funkcjonować. Profesor Szymon Malinowski mówi, prawa przyrody są nienegocjowalne. Im bardziej zaburzamy równowagę, tym mniejsza szansa, że procesy naturalne, które je przywracają, pozwolą nam ten proces przetrwać. Nasza Ziemia, nasza przyszłość, jesteśmy regeneracją. Pod takim hasłem trwają dzisiaj obchody Światowego Dnia Środowiska na całym świecie. Wskazujemy na skutki i przyczyny zmiany klimatu i degradacji środowiska, pokazujemy stan, pokazujemy rozwiązania, dyskutujemy o współpracy i o tym, jak działać razem na rzecz odbudowania ekosystemów.
Hasło renaturyzacji jest kluczowym filarem dekady ONZ, którą na rzecz odbudowy ekosystemów, którą uchwalono, którą ustanowiono od roku 2021. Ta dekada jest wezwaniem do ochrony i odtwarzania ekosystemów na całym świecie. Nasza organizacja w roku 2021 powołała do życia program Re:Generacja, który wspiera cenne polskie ekosystemy we współpracy ze służbami ochrony przyrody, w tym polskimi parkami narodowymi oraz innymi instytucjami, angażując przedstawicieli sektora prywatnego w ich odbudowę i ochronę. Partnerami instytucjonalnymi programu są Muzeum Pałacu Króla Jana III w Wilanowie, Muzeum Łazienki Królewskie, Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Lubuskiego, OTOP, Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Łódzkiego, Fundacja Mare, a także Parki Narodowe. Za nami działania w Biebrzańskim i Słowińskim Parku Narodowym. Na rok bieżący zaplanowane są już prace w parkach Kampinoskim i Karkonoskim. Na opiekę czekają ekosystemy w Bieszczadzkim i Pienińskim Parku Narodowym. Dzięki wsparciu finansowemu 15 partnerów biznesowych działaniami ochronnymi objęliśmy już 18 obszarów w całej Polsce i mamy nadzieję, że będziemy mogli to przynajmniej zwielokrotnić w sposób, nie wiem, nie dwukrotnie, trzykrotnie. Szanowni Państwo, bardzo Państwu dziękuję za przyjęcie zaproszenia do udziału w dzisiejszej konferencji. Ja jeszcze zanim zacznę dziękować poszczególnym partnerom, to proszę mi pozwolić przywitać w sposób bardzo szczególny pana profesora Macieja Nowickiego. I tu proszę o gorące brawa dla pana profesora. Pan profesor Maciej Nowicki, ja, panie profesorze, przepraszam, ale ja zawsze to powtarzam, że pan jest naszym ojcem, bo pan profesor Maciej Nowicki był ministrem ochrony środowiska, chociaż wtedy ministerstwo się trochę inaczej nazywało, to była bardzo długa nazwa. W roku 1991, wtedy, kiedy była podpisywana umowa o utworzeniu naszego ośrodka GRID Warszawa, wtedy przyjechał dyrektor wykonawczy UNEP-u do Polski i wspólnie z panem ministrem podpisywaliście umowę otwierającą i rozpoczynającą jak gdyby działanie naszego ośrodka. Bardzo panu ministrowi za to dziękuję. Proszę pozwolić mi podziękować patronom honorowym, przedstawicielstwu Komisji Europejskiej w Polsce, Ministerstwu Klimatu i Środowiska, Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska oraz prezydentowi Miasta Stołecznego Warszawa.
To dzisiejsze wydarzenie, ale i wszystkie działania, które realizujemy w nawiązaniu do tego szczególnego święta, nie byłyby możliwe bez udziału naszych fantastycznych partnerów. I tu pozwolę sobie podziękować naszym partnerom strategicznym, firmom BNP Paribas Bank Polska, PwC Polska oraz firmie T-Mobile. Dziękuję partnerom głównym, firmom BASF Polska, Ergo Hestia, Fundacja Veolia Polska, Polenergia, Żabka. Dziękuję partnerom o upominkach, które czekają na Państwa, które przekazała Castorama. Te piękne kwiaty. Jeszcze raz przypominam, doniczki są do zabrania. Każdy wychodząc proszę, żeby wziął swoją doniczkę. Oraz upominki od firmy Henkel będą czekały na Państwa przy wyjściu w recepcji. Dziękuję wszystkim partnerom instytucjonalnym, naszym fantastycznym partnerom medialnym. W dzisiejszej Rzeczpospolitej jest cała strona poświęcona naszym obchodom i Światowemu Dnia Środowiska. Na stronie internetowej Rzeczpospolitej również jest bardzo dużo materiałów. Też zachęcam Państwa do zapoznania się z tymi publikacjami. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają te obchody. W trakcie dzisiejszej konferencji, tak jak wspomniała Magda na początku, będziemy mieli również galę konkursu Environmental Impact Award Poland 2024. To po raz pierwszy organizujemy ten konkurs. Konkurs, który, mam nadzieję, przyniesie wiele ciekawych i wzruszających momentów, dlatego bardzo proszę, żeby wszyscy Państwo zostali do końca i wsłuchali się w słowa naszych laureatów. Jak przekonuje UNEP, nie możemy cofnąć czasu, ale możemy uprawiać, może nie uprawiać lasy, ale wspierać funkcjonowanie lasów, zazieleniać nasze miasta, zbierać wodę deszczową i jeść żywność przyjazną dla gleby. Możemy być pokoleniem, które w końcu zawrze pokój z ziemią. A więc okej, boomersi, jest tu trochę. Zabraliście nas na Księżyc, teraz pomóżcie przywrócić lasy. Generacjo X. Jako pierwsza łączyłaś się z siecią, teraz pomóż nam odnaleźć połączenie z naturą. Drodzy milenialsi, kiedy przyszliście na świat, Pluton nazywaliśmy planetą. Teraz zróbcie wszystko, aby Ziemia pozostała planetą, na której jest życie. Drogie Zetki, bo może też tutaj są z nami Zetki, nie zawiedziemy was. Dziękuję Państwu i gorąco zachęcam do współpracy.